TheWódz TV. Jedyna rzetelna telewizja w Twojej Rzeszy.
Cześć, tu Let's Play, tarociary! Dzisiaj Wódz stał się alternatywką i będzie układać tarota dla naszych ulubionych incelków życiowych. Witam, panie Areczku! Tak, muszę podgłośnić Areczka, bo widzicie, besties, ostatnio troszeczkę go za bardzo podgłośniłam i wydarł mordę, jak grał w Ligę Legend, no i bardzo mi uszy bolały. Więc tak, wam podgłośnię tego zjeba. Dobrze, dzisiaj będziemy układać tarocika. Dobrze, Blortixie, zacznijmy od ciebie. Jaki masz znak zodiaku?
Ja mam raka. Raka nieboraka.
O, raka.
Jak mu przyjdzie, będzie znaczek.
Uuu, lecimy więc. Dobrze. Więc horoskop. To astrologiczna mapa lub diagram przedstawiający pozycję Słońca, Księżyca, planet, aspekty astrologiczne i... Pierdolę to. Rak to od 22 czerwca do 22 lipca. Odpowiedni zawód to lekarz, kucharz, opiekun społeczny, pielęgniarka, marynarz, kucharz. Idealny dla Blortixa. Więc dobrze, nie przedłużajmy i postawmy tarot hebrajski.
Jo.
Czekaj, przykładową kartę wyciągnijmy. O. Dobrze, odsłonijmy ją. Dobrze, wybierz jeszcze jedną. Czytuję interpretację karty. Uwaga. O nie, nie, może ogólny postawimy. Nie rozumiem tych znaków. Dobrze, wyciągam 4 karty dla Blortixa i przewidzimy tym jego losy w sojuszu. Uwaga. Uuu.
Co takiego?
Uuu. Uuu.
Że u.
Słuchaj. As buławy. As buławy to impuls do działania i realizacji planów. Energii do działania ci nie zabraknie, więc dobrze spożytkowana może przyczynić się do osiągnięcia sukcesu, zwłaszcza dla spraw obecnie rozpoczynanych. Dobre pomysły także się pojawią, dając możliwość realizacji powziętych wcześniej zamiarów oraz rozwiązania niektórych problemów. Tak więc do dzieła, bo nie <laughs> Kurwa, muszę jedną słuchawkę zdjąć, bo ta jebana... Przepraszam, mój ulubiony zespół mnie rozprasza. Bo Przepełniająca cię energia musi znaleźć ujście. Na razie nie martw się o wynik. Ważne, by działać, zaczynać zmieniać. Jak widzicie, zbliżają się wybory na marszałka sojuszu. Czy to sprawia, że Blotrix będzie chciał postawić konkurencję dla Tumczyka i będzie chciał jakby zmienić losy wyborów? Jeszcze nie wiemy, ale
Nie zrobię tego Tumczykowi.
w najbliższej przyszłości będziesz zmuszony pogodzić pragnienie z realiami.
Nie można tak.
2 denarów. 2 denarów, nie dwoje denarów, nie 3 denarów, tylko 2 denarów. Być może, że trzeba będzie dokonywać trudnych wyborów między różnymi wariantami, nie będąc przekonanym co do ich słuszności, ale każda decyzja samodzielnie podjęta, choćby była chybiona, na pewno w przyszłości okaże się lepsza od tej wymuszonej lub wskazanej przez innych. W tym okresie powinieneś ograniczyć wydatki i nie zaciągać kredytów. W uczuciach nie grymaś i nie kombinuj. Blotrixie, jak wygląda twoja obecna sytuacja jakby kredytowa?
Ja mam kredyt w frankach szwajcarskich. Nie wiem, czy wiesz.
Oj, słuchaj, to ci się podwoi.
Ostatnio do mnie dzwonili faktem.
<laughs> Karta 2 denarów sprawi, że ci się podwoi twój dług. Więc musisz ciężej pracować dla sojuszu.
O nie!
Wtedy wraz z moim najlepszym przyjacielem, moja bestie, umorzymy twój dług. Mój bestie Mateusz Morawiecki, znany bankier, odpuści ci ten dług. Ale musisz zapierdalać dla sojuszu.
Zapierdalać?
Tak, zapierdalać. 3 buław.
No zawsze zapierdalam. Tylko pewna osoba się obija, która się zamienia głos sowy w ostatniej, to bardzo mocno.
Uuu. Wiem.
Wódz się opierdala? Co ty?
Nie, ty się opierdalasz, ta osoba się, która coś powiedziała.
Ja?
Słuchaj.
No, nie możliwe.
Ty nie obrażaj jedynej prawilnej alternatywki w twojej okolicy. Zamknij mordę, Areczku. To ty się opierdalasz.
Dobrze, Kubuś.
Zaraz ci kurwa jakieś taroty wyciągnę i kurwa klątwę na ciebie rzucę, śmieciu jebany. Stoisz na progu Daj mi wróżyć, kurwa!
Kurwa, nie mogę.
Stoisz na progu ważnych decyzji.
Dobra, spokojnie.
Niebawem uznasz. No, mam borderka, spokojnie. Niebawem uznasz, że to, co posiadasz, jest mało satysfakcjonujące lub niewystarczające. Dlatego w twojej głowie zaczną pojawiać się pomysły, jak zmienić dotychczasowe życie. Może zmienić partnera. Bardzo rozsądny na przykład Arka zmienić.
Najpierw trzeba mieć partnera, chcę tylko przypomnieć.
Masz mnie.
O, to już zmienione z tego, co widzę, to już dopełniło się.
Nie.
Pracę lub na przykład adres zamieszkania. Sojuszu to kurwa nie zmienisz. Jeśli zbyt szybko nie zniechęcisz się do swoich planów na przyszłość i uwzględnisz dobre rady osób życzliwych, czyli mnie, bo ja jestem twoja bestie, najlepsza alternatywka w okolicy, Droga i cele okażą się w przyszłości bardzo korzystne. Widzisz, jeżeli będziesz lojalny dla mnie i dla sojuszu, to twoje cele będą jak najbardziej jawne wobec mnie i tylko musisz mi wszystko powiedzieć. Wtedy twoje cele, i gdy będą jawne wobec mnie, to ci się spełni wszystko. Słuchaj, będziesz drugą najważniejszą osobą w sojuszu. A, widzisz. Karta Rada. Kochankowie. Karta Kochankowie symbolizuje akt decyzji, konieczności dokonania wyborów. Twoje życie jest lub będzie pełne dylematów, albowiem zbliża się czas podjęcia ostatecznych i wiążących decyzji. Ale sprawa, nad którą przyjdzie się zastanawiać, nie jest tak prosta czy oczywista, jak sądzą inni. Najważniejsza trudność polega na tym, że dokonując wyboru nie spełnisz oczekiwań jednej ze stron. Widzisz, ja zauważam, że taką osobą, która sprawia, że musisz podjąć wybór, jest Skorpion. Skorpion syn. I możesz w przyszłości przez niego właśnie stać na jakby pograniczu ultimatum.
Skorpion?
Może być to bardzo niewygodne. Uważaj na lotniskowce.
No, tak nie może być.
Właśnie, dobrze. To tyle z jakby twojej przepowiedni, Blotrixie. Areczku, jaki jest twój znak zodiaku?
Skorpion.
Skorpion. Skurwion syn. Dobrze. Uuu. Skorpion. Od października... Jak można tej Nirwany nie słuchać? Tak. Od 23 października do 21 listopada. Odpowiedni zawód. Kryminolog, policjant, detektyw, makler, psycholog. Nie chciałbym, by moim psychologiem był Arek, który drze mordę tak głośno, że moje bębenki pękają. Najwidoczniej gwiazdy się trochę pomyliły, ale jesteś wyjątkiem. Dobrze. Nie przedłużajmy. Mocne strony Skorpiona. To urodzony wojownik, wola walki, wytrwałości i bezprzekładna energia dają mu siłę do pokonywania najtrudniejszych problemów. Pewność siebie osób spod tego znaku wynika m.in. z faktu, że nie przejmują się opiniami na swój temat. Niezachwianie wierzą, że kroczą właściwą drogą. Wszelkie decyzje podejmują nie pytając innych o radę. O, to akurat prawda. Cenną i rzadką cechą Skorpiona jest jego uczciwość i prawdomówność. <laughs> Choć to drugie nieraz utrudnia mu życie i sprawia, że inni postrzegają go jako osobę bezwzględną. Ta, bezwzględny Areczek. Sprawiedliwy w ocenach, nie daje wiary oszczerstwom i plotkom. No, dlatego ultimatum mi postawił. Długo pamięta wyrządzone krzywdy. A, szkoda, że swoich nie pamięta, które wyrządził. Jednak potrafi być też dozgonnie wdzięczny za okazaną życzliwość. Ha, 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 ha.
Przez całe przebojowości nie lubi piąć się do góry za wszelką cenę. Nienawidzi rozpychania się łokciami. Ognista natura skorpiona dochodzi do głosu także w miłości. Jego życie to szereg namiętnych romansów o dramatycznym przebiegu. <laughs> Najbardziej...
Dobry żart.
Oj tak. Najbardziej angażuje się wtedy, gdy napotka na opór, a pokonaną wreszcie twierdzę traktuje jak swoją własność.
<laughs>
Oj tak, czysta prawda.
Pokonany co?
Jego słabości. Jest skryty, miewa tajemnice nawet przed najbliższymi, co prowadzi niekiedy do przykrych nieporozumień. Bardzo niechętnie przyjmuje wszelką krytykę, to prawda, i rady, które nie zgadzają się z jego poglądem na sprawę. Bywa też nieobliczalny. Oj tak. Pamiętamy 21 luty czy 22.
Agresywny wręcz.
Pozornie spokojny i opanowany, potrafi znienacka trysnąć jadem lub zaatakować od tyłu. O, ale zbiegi okoliczności. O, jednak trzeba oceniać ludzi po znakach zodiaku. Gdy ktoś nadepnie mu na odcisk, mściwość skorpionów jest legendarna. Czasem prześladują jeszcze po latach osobę, która zrobiła im krzywdę. Jak z nimi rozmawiać? Zdecydowanie i pewnie, zachowując cały czas kontakt wzrokowy. Jak go kochać? Wcale. Jak go przekonać? Mówiąc mu, że jeżeli czegoś nie zrobi, to dostanie degrada. Jak go rozruszać? Pokaż mu kota. Jak go zadziwić? Starając się go zdominować. Jest przekonany o swojej niewzruszoności. Trzeba mu udowodnić, że jest wprost przeciwnie. Jak go wzruszyć? Musisz znaleźć właściwe słowa klucze, które są w stanie nim trysnąć. Jak go zatrzymać? Starając się być wszechstronnym.
Ej, bo Szwajcaria cię atakuje.
Co?
Co?
Szwajcaria cię atakuje.
O ja pierdolę. Nie dadzą mu być alternatywką.
<laughs> Tak bez beki.
Ja pierdolę, jebana gra dla autystów. Oh.
Co tu się kurwa odpierdala? U mnie coś do mnie. <laughs> Ja pierdolę.
Ale w sensie atakuje mnie bot Szwajcarii, czy Szwajcaria sama w sobie?
Gracz Szwajcarii akurat jest jakiś.
Aha, a sensowny czy niezbyt?
Nie wiem, ale milicję ci wysyła do przodu.
Aha, dobra, to rozstawię piechotę, dobra. A dobrze, postawimy dla niego dwa taroty. Tarot miłosny i zwykły. Słuchajcie, dobrze. A Szwajcaria, jebany spell. Aha, dobra.
Kurwa, to ja muszę iść.
To nie będzie jakieś...
No, będę się zbierał jak coś, bo ja muszę kurwa rano wstać, więc adio.
No adios, ale poczekaj, Areczku.
Pozdrowienia na odcinku, widzowie.
Tak, Lordix was pozdrawia. Przyciszę tą jebaną nirwanę, bo się skupić nie mogę. Dobrze, Areczku, dokończmy więc tarota. Na początku wyłączmy nirwanę.
Tak, wybieramy 4 karty. Raz, dwa, trzy i 4. Uwaga, chwila prawdy. Uuu. Mamy bardzo ciekawe karty. Uwaga.
Jakie to?
Karty. 7 buław. To karta rywalizacji lub walki z nieprzewidzianymi okolicznościami. Może będziesz zmuszony do obrony swej pozycji w sojuszu lub w miłości. Mimo że przeciwnik nie będzie aż tak silny, aby ci poważnie zaszkodzić, to uznasz, że dla zasady należy pokazać, kto jest mocniejszy. W pracy wykaż się większą systematycznością. W sprawach uczuciowych możliwe starcie z powodu zazdrości.
Uuu.
Czy to się może, panie Areczku, w pewnym stopniu przekładać na twój konflikt z JM23?
Nie wiem.
Nie wiesz. Możliwe, że będziesz musiał stawić czoło rywalizacji z nim w sojuszu. Czy Tumczyk może się wycofać z kandydowania na marszałka oraz czy Jay może wrócić do sojuszu? Czy to jest możliwe?
No i do sojuszu nie wróci, bo jest zdrajcą.
Niestety, okazał się tchórzem i atencjuszem, więc wątpię, by ta karta pasowała do sytuacji obecnej, jeżeli chodzi akurat o nasz sojusz. Jednak gwiazdy nigdy się nie mylą i wierzę, że jednak tyczy się to jakoś naszego pana Areczka. Jeżeli chodzi o najbliższą przyszłość, to Rycerz Mieczy. Ta karta zapowiada w twoim życiu okres energicznego działania i dobrego humoru. Warto wykorzystać ten przypływ energii do realizacji ważnych zadań, na przykład rekrutacja. Nie działaj jednak na oślep, nie bacząc na skutki twojego postępowania, a lepiej czasem na chwilę zwolnić tempa, by zastanowić się nad optymalnym wariantem drogi prowadzącej do celu. Wspaniały humor oraz otwartość, komunikatywność pozwolą ci nawiązać nowe znajomości, które z czasem mogą przerodzić się w długoterminowe przyjaźnie lub związki uczuciowe. Więc widzisz, panie Areczku, możesz kiedyś przypadkiem zrekrutować jakąś bardzo ładną alternatywkę, oczywiście nigdy nie ładniejszą ode mnie. I ona może być z tobą. Może być z tobą i będzie w sojuszu.
Uuu.
Będziecie razem trzepać artylerię rakietową na sparingach. Cóż
Chciałbym. Marzenie.
za romantyczna wizja.
Wynik 5 buław. Bądź przygotowany do walki z opozycją lub twardej obrony swojego zdania czy stanowiska. Misternie przygotowany wcześniej plan nie uda się tak prosto i szybko zrealizować. Tak jak to zakładałeś, trzeba będzie wykazać się dużym intelektem i siłą woli, by przekonać otoczenie do swoich argumentów i osiągnąć cel. Może warto tego poszukać solidnych, wiarygodnych sojuszników. Jeśli spodziewasz się jakichś pieniędzy, to nadejdą w jednym kawałku. Myślę, że nie spodziewasz się pieniędzy. Jak widzisz, panie Areczku, ktoś najpewniej szykuje na ciebie buławy, którymi będziesz bity. Tak mi przepowiadają właśnie gwiazdy i myślę, że musisz wzmocnić swoją pozycję w sojuszu poprzez zdobycie nowych członków, którzy będą stać za tobą murem. Takim murem, który nie runie, jak w podpierdolonej pieśni Jacka Kaczmarskiego. Nie. On będzie twardy stał i będzie budował nasz sojusz.
A mury rosną, rosną, rosną.
Oj, będą rosły. I karta rada. Powtarza się tutaj z Lordixem. Karta 2 denarów. Będziesz zmuszony pogodzić pragnienia z realiami. Być może, że trzeba będzie dokonać trudnych wyborów między różnymi wariantami, nie będąc przekonanym co do ich słuszności. Ale każda decyzja samodzielnie podjęta, choćby była teraz chybiona, na pewno w przyszłości okaże się lepsza od tej wymuszonej lub wskazanej przez innych. Czyli widzisz,
Jasne.
jeżeli Skorpion zaoferuje ci ultimatum, to odmów i postaw mu kontratak, czyli sprzymierz się z twoją ulubioną alternatywką UW i pokonaj UW i pokonaj nieczystość w sojuszu. To ostatnia karta, ale nie ostatnia całkowicie.
Dobrze.
To był tarot ogólny. Teraz postawimy tarot miłosny. Wybieramy 7 kart dla Areczka.
Uuu, myślę, że możemy sobie odpuścić, bo chyba wiem, jak to się skończy.
Oj tam, panie Areczku, miłość rośnie. UW, jestem twoją jedyną alternatywką, z którą gadasz, więc musisz to zaakceptować. U, Jopek, ósemka, as, dziesiątka, dwóch królów. Kurwa, przecież jestem tylko jedna. A nie, to królowe.
Teraźniejszość. Walet trefl. Stanowczy młody człowiek. Mężczyzna, który wie, czego chce i konsekwentnie realizuje swoje plany. Jego decyzje mogą wzbudzić kontrowersje, będą miały wpływ na twoje osobiste plany.
Takie.
To także kolega z pracy, znajomy współpracownik. Interesant. Najczęściej bywa zwiastunem poprawy losu lub stabilnej przyszłości. Widzisz, Areczku? To jest teraźniejszość. Ale teraz miłość. Ósemka kier. Skrywana miłość. To karta intymności, rozterek uczuciowych i tego, co się obawiamy ujawnić. To karta zdrady, porzucenia, rozstania, trójkątów małżeńskich. Symbolizuje też dziewczynę o jasnych włosach. Uuu, Areczku, czyżby jakaś blondyneczka? Oj.
No może.
Może Areczek się w kimś podkochuje.
No.
Zdradzisz coś nam, Areczku?
Ty już wszystko wiesz, znaczy teraz to już minęło, bo...
A, no tak, już wiem już, oj. Aj. Ciekawe, czy Tarot przewidział to, co się stało. Mogłeś wtedy mnie poprosić, bym ci ułożyła, to byś miał łatwiej troszeczkę i nie musiałbyś się jakby, wiesz, za bardzo angażować w to. Ajajaj. Askier! Wielka radość w domu. Będziesz niespodziewanie świętować szczęśliwe wydarzenie. Czyżby Free Elo? Przekonamy się na urodzinki.
Free Elo, tak. Free Elo na urodzinki.
Znajdziesz się w towarzystwie życzliwych osób. Dobra atmosfera w domu i sprawach sercowych.
Jasne.
O, widzisz? Ja myślę... Ja zaraz podam końcowy werdykt, bo jestem jedyną altką swojej kurwa, nie koalicji, okolicy i przewidzę, co zrobiłeś źle. Król Trefl, człowiek uczuciowy i pracowity. Nie powiedziałabym. W pracy wesprze cię ktoś, kto cieszy się nieskazitelną opinią. Ja. Popchnie cię do działania, zmobilizuje do wysiłku. To inteligentny człowiek, który darzy szacunkiem, a może czymś więcej. Ha, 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 ha.
O.
Zachowaj jednak dystans i nie lekceważ drobnych obowiązków. To też bliski ojciec, opiekun, symbolizuje mężczyznę w średnim wieku. Często kogoś z rodziny. Uuu, teraz moja ulubiona karta. Seks. Dziesiątka trefl.
Co to?
Wielkie, wielkie pieniądze. Ryzyko finansowe. Nie wiesz, co to seks, panie Areczku? Przekonasz się.
Nie, nie.
A kiedyś...
Nie mogę się doczekać.
O, wyślę ci filmik Seksmasterki. Chłopcze, pokażę, przed tobą wielka radość.
<laughs> Nie. <laughs> Nie, dość, nie.
Przed tobą, ale nie wiesz co to seks, no to po prostu masterka to jest dla ciebie. Przed tobą znaczna poprawa sytuacji materialnej, podwyżka, premia lub wysoka nagroda. Karta ta też symbolizuje dalekie wojaże.
Awans?
Awans? O, możliwe, możliwe. Tylko musiałbyś sprowadzić kogoś fajnego, na przykład swoją przyszłą żonę. <clears throat> Czasem informuje o naszej drodze życiowej. Zdarza się, że bywa zwiastunem dostatku lub wielkich pieniędzy. Widocznie szykuje się awans w sojuszu. Przyjaźń. Król Pik. Ktoś, kto leczy i pomaga. Rady tej osoby będą cenne. Wiadomo, o kogo chodzi. Dla twojego samopoczucia. Nie bagatelizuj ich. Więcej. Wypoczywaj i naucz się relaksować. Dbaj o siebie. Potrzebne ci krótkie wyjazdy. Nie, nie zwróćmy na to. Myślę, że to oznacza, że musisz nie zwalniać w swojej pracy i być sumienny oraz zdyscyplinowany. Każdy, tak, każda osoba, którą wprowadzisz do sojuszu, będzie ci wdzięczna za wskazanie jednej słusznej drogi, z której nigdy nie zawróci w tył.
Jak zwykle.
Zajmuje ważne stanowisko. Król Pik, tak. Przyszłość. Przyszłość. Askaro, ważna wiadomość, to miesiąc porozumiewania się. Czyżbyś się pogodził z kimś, z kim się pokłóciłeś? Uuu, listownie lub przez telefon. Dowiesz się o czymś, co zmusi cię do podjęcia ważnych decyzji. Odmienią one twoje życie. Karta ta może wróżyć kłopoty małżeńskie lub zapowiadać nieudany wybór partnera. Czyżby J23? Czy może blondyneczka? Może wróci?
Może wróci, czasem ją widzę.
Uuu, to pewnie...
Raz mogę opowiedzieć, raz, tak mi się wydaje, że to była ona. Jak zobaczyła mnie, to wysiadła o przystanek szybciej. Już siedzę jej w głowie.
Oj tak, Areczku. Zapadasz w pamięć każdej kobiecie. Widzisz, wstydzi się ciebie troszeczkę. Oj, myślę, że taki rumieniec był i aż musiała wybiec ze wstydu. Ciekawe dlaczego. A może po prostu, nie wiem, sklep był w tym przystanku. Nie wiadomo, może zbieg okoliczności zwyczajny. Będzie trzeba później postawić tarota co do tej sytuacji.
<clears throat> Przepowiada zmiany na stanowisku pracy. Uuu, czyli degradzik albo awans. No, no, no.
Awans.
Pewnie tak, pewnie tak. Czas pokaże, czas pokaże. No, no, panie Areczku, no to mamy ułożonego tarota. Myślę, że jesteś bardzo dumny z tego.
Jak najbardziej.
Oj, przyszłość ciebie czeka. Dobrze, widzowie. Na tyle możemy skończyć. Jak widzicie, wasza ulubiona alternatywka przepowiedziała przyszłość dwóm niezdarom. Bye, bye!
Co mam powiedzieć?
No i juhu papa.
Juhu! Pa, pa!
Oj, dobrze, że miałem zdjętą jedną słuchawkę, bo bym znowu miała migrenę.